Siemanko moi mili, dzisiaj urbex rodzinny. Idziemy zwiedzić konstrukcję leśną. Jakiś czas temu, kilka lat temu w zasadzie, idąc w lesie znaleźliśmy taką konstrukcję jakąś, przypominającą jakiś obiekt turystyczny. I chętnie mu się przyjrzymy dziś z bliska bardziej. Wyglądał jak mały wyciąg jakiś turystyczny. Ale nie jest to w jakimś górskim rejonie. Są tu jedynie takie skarpy, jakiś składzik drewna, ławeczki, ognisko. I jest tu coś ala taka budka. No ciekawe. Tak jakby był to taki jakiś wyciąg w dół, ale do czego mógł służyć? Może tu gdzieś wydobywali piasek, który jest wszechobecny? I może to miało jakiś związek? Hmm. No tam jest jeszcze taka górka, na której stoi misiek i reszta rodzinki. Mamy jakieś takie pozostałości jakby po zaczepach. Budka chyba będzie zamknięta. Czy tam coś wewnątrz widać? Jakiś mechanizm może tam jest? Trzeba by tam poświecić może latarą. Nie ma niestety tutaj żadnego dojścia. Zamknięte szcze- szczelnie. Może tutaj ciekawostką jest to, że tam jest jakiś dom zaraz obok. I też jakiś taki skład drewna, jakby to było związane z tym tematem. Serio, nie wiem. Teraz to mi przypomina bardziej taką górkę dla do zjazdów jakichś. Patrzcie na to, czemu to jest taka gąbka na tym drzewie? Miała zabezpieczyć kogoś przed walnięciem w drzewo. Są latarnie. No i takie... Aha, to też była latarnia, nie. Myślałam, że to jakieś pozostałości właśnie po jakimś wyciągu, ale no kurczę, bardzo dziwne to jest. I tam jest taka górka, jakby jakaś skocznia była. A jest to wszystko umiejscowione na takiej skarpie piaszczystej. No ciekawe.
Michał mówi. Michał mówi, że to był mały stok narciarski.
Tu było stanowisko do zjazdu na nartach.
Były też specjalne zabezpieczenia, żeby na drzewo nie wpaść.
No właśnie.
<laughs> Bardzo urokliwe.
Powiedz.
Nie wiem, kto tak jeździł na nartach, że tam gdzieś wpadał na tamte drzewo.
No.
Na, na mój gust to też mogła być jakaś prymitywna wyciągarka do piasku. Skoro tu jest tyle piachu, mogli wyciągać skądś piasek i gdzieś go do góry na przykład transportować tędy.
Też mogło być. Tak, tak. To też.
Ale nie bardzo by to było logiczne, bo tam nie ma jakiejś budowy aktualnie, żeby tam coś było.
To do czego służyłoby to? Ta rampa.
No właśnie, jest tu wieża, jakby nie patrzeć, taka że wieża. Źle to nazwałam.
Ta rampa.
No.
Na pewno tędy zjeżdżają na rowerach i chyba są jakieś konkursy, bo są.
No więc jak to ustaliliśmy, być może był to jakiś mały wyciąg narciarski właśnie. Mini stok taki. To to by dużo wnosiło. To są takie kółeczka. Jakby wyciąg, wyciąg do czegoś. Nawet się jeszcze obracają. Takie prymitywne i malutkie. No ale to tutaj nawet by się zgadzało, że tu gdzieś był ten wyciąg, powiedzmy. Tylko nie widzę tu jakichś słupków od niego. Znaczy, już wiem, to nie był na słupkach. To po prostu taka była lina, która wciągała i tyle. Może tak. No taki mały stok tu był. Ale mi się w to wierzyć nie chce. No może. Może to jest jakaś nieudolna, nieudolna i nieudana konstrukcja jakiegoś szalonego konstruktora, amatora.